Oh my, my, intimacy is all I need from you to me. Oh my, my, intimacy is all I need from you to me. Oh my, my, intimacy is all I need from you to me. Oh my, my, intimacy is all I need from you to me.
No hejka na moim kanale. Przygotowałam się, ognisko zrobiłam na live'a. Chciałam w fajnym klimacie tutaj na zewnątrz, ale zerwał się taki wiatr, łeb urywa. Tutaj z przodu w sumie tylko nie wieje. Tak, także właśnie takie są live'y, nieprzewidywalne. Cóż ja bym chciała? No tak, w pierwszej kolejności chciałabym Wam pokazać nowy kolor bluzy. Uwaga! O, voila! Taki oto ładny kolor, błękitny, fajnie podkreśla kolor oczu. Nie tylko mój. Także nowy kolorek przyszedł. Co? Polecam, nie? Także jeżeli masz ochotę na taką bluzę, to po prostu napisz do mnie maila albo odezwij się na moich social mediach w stylu Facebook, Instagram. No i w sumie to tyle. Dostałam bardzo fajny, bardzo dobry przepis na ogórki od mojej koleżanki Ani. W sumie od jej teściowej. No taka wiecie, poczta pantoflowa. Ze słoiczka do słoiczka i tak przyniosła do pracy i oczywiście cały słoiczek zjadłam na poczekaniu. Przepis jest bardzo prosty. No i oczywiście go teraz wykonamy, natomiast wykonamy już go w Bydgoszczy, w mieście, ponieważ tutaj zabrakło mi słoików, ogórki mam. Poza tym tam jest zmywarka i ja trochę już jestem tutaj umęczona brakiem cywilizacji, nie ukrywam. Także no, chodzi o bieżącą wodę i o wygodę, także przenosimy się do miasta.
I jesteśmy w mieście. Jest wczesny poranek, jestem przed pracą. A propos mojej organizacji pracy i tego, jak rozmawialiśmy na live'ie, po którym już jesteśmy, znaczy ja jestem i było bardzo fajnie, bardzo Wam dziękuję. Było Was <laughs> bardzo dużo, jak zwykle mnie zaskoczyliście, no bo to był poniedziałek i ja się nie spodziewałam, że w poniedziałek gdzieś tam przy tylu zajęciach i tak dalej, że ktoś będzie miał czas na to, żeby oglądać te moje wypociny. Byłam już rano oczywiście pobiegać. Głos mam jeszcze taki niewyspany, bo chyba w sumie dopiero się do kogokolwiek odzywam, więc jeszcze jestem taka... A, no i w ogóle jeszcze chciałam podziękować za tą ilość zamówień na moje bluzy. No jak zwykle znowu mnie zaskoczyliście, ja wiem, już się powtarzam, ale no wow. Dla mnie to zawsze jest taki ciężki temat, bo o ile dobrze mi się reklamuje na przykład, nie wiem, jakiś inny produkt, który mi się podoba i nie mam z tym problemu, tak ze swoim produktem, swoim osobistym, ze swoją marką jakby zawsze jest takie, no nie wiem, brak wiary w siebie i tak gdzieś tam coś wspomnę i tak, a może ktoś kupi, a wy kupujecie, ja wtedy tak mówię wow. <laughs> W każdym razie bardzo dziękuję. Nie nadążam w szyciu i szydełkowaniu, więc mam nadzieję, że będą jak najszybciej, no bo trzeba troszeczkę poczekać, natomiast zamówienia oczywiście nadal przyjmuję. No dobrze, do rzeczy, bo już tyle się nagadałam o tych ogórkach, to słuchajcie, ja nie wiem kiedy będzie. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować tak. 3 kilo ogórków, kilogram cebuli, 3 łyżki soli, teraz zalewa, szklanka cukru, pół szklanki octu, pół szklanki oleju, koncentrat pomidorowy, 1 ketchup łagodny i 1 ketchup pikantny. Do dzieła. Nie myślałam, że moja cebula jest tak ostra. No i ogólnie teraz te ogórki na 2 godziny odstawiamy. W międzyczasie przygotowujemy sos, marynatę, zalewę. <laughs> No, także tak wygląda ten banalny przepis na pyszne ogórki. Życzę Wam smacznego. Mam nadzieję, że komuś przyda się ten banalny przepis, ale naprawdę są smaczne ogórki i takie chrupkie i w ogóle wszystko naj, naj, naj. W każdym razie uciekam teraz do pracy. Po drodze jeszcze muszę kupić cytrynę i spirytus, a to się wiąże z tym, że będę robić cytrynówkę. A będę robić cytrynówkę dlatego, że iż, ponieważ, gdyż jadę do Kamili i Michała, do starego domu. Zobaczymy postępy pracy u nich. Zostałam zaproszona, także będzie nocka prawdopodobnie tam <laughs> na materacach w tym domu i później spływ kajakowy. Już nie mogę się doczekać, bo jakaś tam duża impreza się szykuje. Także no, jadę. Nie wiem, kiedy wpadnie oczywiście odcinek. Jadę się troszeczkę odciąć, zresetować i dobrze bawić. Dziękuję za oglądanie do końca. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. No zobaczcie tych moich śmierdzieli. Takim psem być. O Jezus, jak fajnie.
Nasze kamery przyglądały się temu drapieżnikowi przez wiele godzin i gdy już myśleliśmy, że rozumiemy jego skomplikowane rytuały i zachowania, zawsze nas zaskakiwał.
No matko. Święto Śliwki będzie w ten weekend w Strzelcach Dolnych i serdecznie Was zapraszam na to Święto Śliwki. Bardzo fajne wydarzenie, jeżeli jesteście gdzieś z okolic i nie wiecie, albo może nawet specjalnie przyjedziecie. Ja postaram się być w niedzielę. Mam nadzieję, że mi się uda w miarę szybko wstać po imprezie i jakoś dotrzeć. No, nie wiem, nie mam pojęcia, czy na pewno, ale no, postaram się, naprawdę się postaram, bo dostałam dosyć dużo tutaj od Was wiadomości i zapytań, czy ja tam będę. No i naprawdę bardzo chciałabym, ale no jestem tylko jedna, a już tam właśnie umówiłam się z Kamilem i z Michałem. Z Kamilem! <laughs> Z Kamilem! O, z kim jeszcze się umówiłaś? Umówiłam się z Kamilą i z Michałem, więc no muszę tam dotrzeć, także o. Dobrze, no ale postaram się. Dobra, teraz już naprawdę dziękuję, do widzenia, pa!